1 września we wszystkich placówkach edukacyjnych uroczyście powitano nowy rok szkolny 2016-2017. Tak też było na terenie gminy Kolbudy, gdzie najliczniejszą szkołą jest Zespół Kształcenia Podstawowego i Gimnazjalnego. Z naszymi kamerami towarzyszyliśmy kolbudzkim gimnazjalistom.
Poczet sztandarowy sztandar prowadzi. Poczet flagowy wystąp. Do hymnu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na inauguracji roku szkolnego 2016-2017. Witam szczególnie uczniów po przerwie wakacyjnych, nauczycieli, rodziców. Witam zaproszonych gości. Moi drodzy, tak niedawno żegnaliśmy się i składaliśmy sobie życzenia wakacyjne. Jednak to, co miłe i piękne, szybko mija, a przed nami kolejny rok szkolny, kolejne wyzwania. Cieszę się bardzo, że w tym roku przy wsparciu organu prowadzącego, i tutaj dziękuję wójtowi gminy, w tym roku rusza w naszej szkole gabinet stomatologiczny. Myślę, że jest to bardzo ważny element w tej naszej profilaktyce, w dbaniu o zdrowie i rozwój wasz. Jeszcze raz wszystkim z okazji rozpoczęcia roku szkolnego życzę samych sukcesów i wspaniałych wyników.
Panie dyrektorze, księże prelacie, szanowni państwo, przede wszystkim wy, droga młodzieży.
Rzeczywiście wakacje minęły jak sen złoty. Przecież dopiero co staliśmy, siedzieliśmy i rozmawialiśmy o bezpiecznych i miłych, fajnych wakacjach. Proszę Państwa, szczególne życzenia kieruję do grona pedagogicznego. Przed Wami kolejny nielekki rok wytężonej pracy. Jest ona nam zawsze bardzo, bardzo potrzebna. Do tego, co powiedział pan dyrektor o gabinecie stomatologicznym, ja mogę dodać jeszcze jedną rzecz. Podjęliśmy, patrzę tutaj na wiceprzewodniczącego Rady Gminy, bo to duża ich zasługa, szczególnie radnych ze stolicy gminy, decyzję o budowie krytego basenu przy ZKPiG w Kolbudach. Ten basen, mam nadzieję, powstanie w ciągu 3 lat. Myślę, że to, że będziecie już na miejscu mogli z niego korzystać, to też nam osłodzi życie i zaoszczędzi pieniądze. Kochani, jeszcze raz wszystkiego dobrego w tym szczególnym pierwszym dniu zajęć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Papież Franciszek jest już starszym człowiekiem, ale jak pamiętacie, miał wspaniały kontakt z młodzieżą w Krakowie. Powiedział tam wiele rzeczy, ale chciałem zwrócić na dwie. I te dwa zdania niech będą życzeniem, zachętą do pracy. Mianowicie powiedział tak: przyszliśmy w domyśle na ten świat, aby zostawić ślad. Życzę, byście pracując naprawdę zostawiali ślad po sobie. Tu, w tej społeczności, czy gdziekolwiek będziecie. Drugie zdanie to brzmi w ten sposób. Nauczcie nas, nas starszych, że łatwiej zbudować mosty niż mury. Mosty, które łączą, a mury dzielą. Tego Wam życzę. Także życzę Wam, droga młodzieży, jak najlepszych wyników, a gronu pedagogicznemu dużo sukcesów i na polu wychowawczym, i tym edukacyjnym.
Do hymnu szkoły.
Jest widok mocarny, w sercu radość i siła, to Zawisza nasz czarny. Kiedy rozma dwa refy, fala pokład zalewa, to załoga Zawiszy czuje wtedy, że pływa. Więc popłyńmy raz jeszcze w tę dal siną bez końca, aby użyć swobody wiatru morza i słońca.
1 września 2016 roku, jak zwykle początek roku szkolnego. Rzecz jasna rocznica smutna wybuchu II wojny światowej, ale też i wesoły dzień dla uczniów. Myślę, że również dla rodziców. Cieszą się bardzo, że pociechy wreszcie poszły do szkoły. Podkreślałem to dzisiaj na każdym rozpoczęciu roku szkolnego. Uczestnicząc w rozpoczęciu roku szkolnego w szkołach publicznych gminy Kolbudy, a więc w Pręgowie, w Lublewie, w ZKPiG w Kolbudach. Rozpoczęcie mamy również w Bielkówku, w Buszkowach i w szkołach niepublicznych w Kowalach. Szkół mamy sporo, dzieci również coraz więcej, to cieszy. Gmina Kolbudy, jak wszystkie gminy, musi bardzo dbać o swoją młodzież, o nauczycieli, o oświatę. Myślę, że gmina Kolbudy jednak jest bardzo wyjątkową gminą. Dbamy o to nadzwyczaj starannie. Wiele ciekawych inwestycji w gminie Kolbudy. Na dzień dzisiejszy budujemy salę gimnastyczną w Pręgowie. Wspaniała inwestycja tego samego typu na przyszły rok czeka nas w Lublewie. Inwestycje różnego rodzaju oświatowe w Kowalach i w Kolbudach. To cieszy, że radni gminy Kolbudy nie żałują środków i razem z wójtem Leszkiem Grąbalą staramy się jak najwięcej inwestować, przecież nie w siebie, właśnie w naszą kolbudzką młodzież, aby oni tu potrafili docenić to, co im oferujemy, wracając później tutaj, osiedlając się, mieszkając w tej najpiękniejszej gminie w województwie pomorskim. Życzę w nowym roku szkolnym młodzieży i dzieciom bardzo dobrych osiągnięć w nauce, aby bezpiecznie dotrwali do końca roku szkolnego, nauczycielom wielu sukcesów w pracy, ale również zadowolenia z tej pracy, no i rodzicom, aby ze swoich pociech nauczycieli i z nas, czyli władz gminy Kolbudy, byli jak najbardziej zadowoleni, zapraszając jednocześnie rodziców i wszystkich mieszkańców gminy Kolbudy do stałej współpracy.
Że pływa, więc popłyńmy raz jeszcze w tę dal siną bez końca, aby użyć swobody wiatru morza i słońca.